Zawsze kłamie. No, chyba nie.
Aczkolwiek ja bym się, Łukaszu, jeszcze tutaj upomniał nie tyle o panią Kornhauser-Dudę, nie, ona sobie poradzi z całą pewnością, mają z panem prezydentem wystarczające środki do życia, natomiast ja uważam, że cały czas uwłaczające dla państwa polskiego jest to, że aktualna pierwsza dama, pani Marta Nawrocka, którą zresztą muszę przyznać uwielbiam za styl, za szyk, za elegancję i za sposób bycia.
No. Oczywiście. Ja też.
Taki elegancko naturalny, zupełnie, zupełnie swojski, a jednocześnie wytworny, że ona nie ma nawet symbolicznej pensji pierwszej damy. Musiała odejść z pracy i no, polskie państwo nie może być aż tak nijakie, aż tak słabiutkie, nie potrafić załatwić tej prostej rzeczy.
Też mnie to boli. Też mnie to boli.
Donald Tusk mnoży stanowiska wiceministrów na pstryknięcie do 130 w pewnym momencie, teraz trochę mniej, a dla pierwszej damy nie ma na zwykłą pensję, na po prostu symboliczne utrzymanie osoby, która musi poświęcić całe swoje zawodowe życie, no i swoją być może przyszłość kiedyś.
Tak. Tak. Nigdzie już później nie pójdzie do pracy, bo pierwsza dama była pierwsza dama, no jak ma wrócić do kasu z
Oczywiście.